Cześć, jestem Gdaku i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Far Cry 6. W ostatnim odcinku straciliśmy ojca od Monterosów. Poświęcił się dla Alejandro. Buchła bomba, no i nie przeżył. Jedyne co po nim pozostało to właśnie maczeta, po którą idziemy. No i Alejandro przeżył. Natomiast ziomek, którego żeśmy wzięli z więzienia, no nie przeżył <laughs> przez Espadę, bo się okazało, że był zdrajcą.
I want to talk to you.
No trudno. To teraz zobaczymy, czy znajdziemy tą maczetę i czy znowu będzie wojska pełno. Jest w Werderze. Rozmawiaj z ojcem Pietro. Jest w Werderze w kościele, gdzie uratowaliśmy Alejandra. Pewnie sprząta burdel po Jose. Jedziemy do ojca Pietro. Na pewno znalazł tą maczetę, albo wie, gdzie ona jest. Dobra, zobaczymy co i jak. Znowu jedziemy do miasta. Więcej misji w mieście. W Werderze. Dobra, zobaczymy co i jak. Jest tam maszta obok w ogóle. Zobaczymy, jak ten ojciec wygląda i jak sobie radzi ze sprzątaniem kościoła. No to idziemy.
This place will never be the same. Lo siento, Carlos.
Jest i ojciec.
Are you Father Pietro?
Si. Alejandro said you'd come. You know, I remember the day I married Carlos to his wife. So long ago. I'm sorry. The machete is gone.
What? What happened?
Soldados. They'll be at their favorite bar nearby. La Raja. I'll mark it on your map.
Gracias, Padre. And I'm sorry about the mess.
No dobra, dostaliśmy lokalizację. Tak myślałem, ojciec będzie wiedział, gdzie jest maczeta. Księża, którzy ją zabrali, często piją w barze Laraja. Gdzie ten bar jest? O kurde, kawałek mamy drogi, gdzie o to chodzi. Teraz jak się tam dostać? To jest dobre pytanie. Zbytnio jakiś dróg nie widzę. Od czego jest motor. I dobra, jedziemy. Obok czołg. Tego brakowało. 1000 coś metrów. Zobaczymy, czy damy radę, bo to jest gdzieś przy wzgórzach. To ciekawe. Także będzie trochę drogi przed nami. Ale damy radę, myślę. Bez problemu. Jakoś tędy powjeżdżamy. I się zobaczę, gdzie to jest. 800 metrów od nas.
Alejandro.
No i tyle było chyba z motorku. Trudno. Pójdziemy na pieszo. I zobaczymy, gdzie dojdziemy. Ścieżki partyzanckie. To mówię. Patrzę się, gdzie one nas poprowadzą. Jest tu koń obok, co ciekawe. Może on nam pomoże. Dobra, <laughs> jednak nie wzięliśmy tej misji od tego ziomka. Wejdziemy wzdłuż ścieżki, może dojdziemy tam. Zobaczy się.
Zobaczę się, czy gdzieś nas doprowadzi, czy będzie jakiś problem. Jechalibyśmy motorem, ale oczywiście motora nie ma. Już tu u góry jest jakiś resp koni, z czego co widzę. Wejdę tędy, całe szczęście. Zobaczymy. Wezmę sobie konia. Mogę sobie nawet kolor wybrać konia. To ciekawe. A, tego sobie może wezmę. Wezwiemy. I tam.
Ah,
No i dobra, jedziemy tak za starych dobrych czasów na koniu. Zobaczymy, co i jak nas czeka. To nas czeka tak naprawdę, jak weźmiemy tą maczetę i czy nie będzie znowu dużo wojska. Cholera wie, czy to nie będzie jakiś punkt do przejęcia. Jeszcze się zobaczę po drodze. Tego co widzę, już się tam świeci. Także na pewno nie będziemy tam sami. Tędy nie zjedzie koń. Trudno. Musimy się nie obejść. No i tyle było. Mieli.
that's got to be the bar.
Jest i bar. Na pewno tu są jakieś wojska. A już z czego co widzę, nawet się świeci na czerwono i są auta. Są i wojska. Piłki. Snajper.
I see you, sniper.
Pozdejmować wszystkich jeden po drugim.
Bang.
Najlepiej jakby się rozdzielili. Nie będzie problemu. No i został jeden, który już zdjęty. Jednak jeszcze ktoś został. No dobra. Teraz leżą wszyscy. Patrzmy. Patrzmy, co ciekawego mieli panowie. Jest pistolet, to nie byle jaki. Takie rzeczy.
Let's take you home.
Mam maczetę Carlosa.
Alejandro, I got it.
Ay, fuck. Thank God.
Your papa's machete belongs with the Montero, and that's where it's going to stay.
Gracias, Danny, for doing what I couldn't. See you soon.
Dobra, teraz dostarczyć maczetę nam zostało. No więc dobra. Pora się teleportować. Będzie najszybciej. Chociaż nie, nie może... Nie mogę tam się teleportować. To ciekawe. Więc będę musiał najprawdopodobniej, kurde, podejść tam na piechotę. Wiecie, jak to się mówi? Zobaczyłem, dokąd te drogi prowadzą. Mam nadzieję, że stąd się wydostanę. No dobra, czeka nas trochę podróży. Tam bynajmniej dam radę o dziwo przez ten mostek. Dobra, widzimy się na miejscu najprawdopodobniej. Tu jest jakaś już większa droga. No i mamy, wyjechaliśmy jakoś. No i dobra, jesteśmy. Udało nam się wyjechać bez jakichś problemów. Dobra, zanosimy mu maczetę i będzie zadowolony.
Defendiendo a su gente con su valor y sin dar ni un paso atrás. No llores porque Carlos Montero partió con ideas de libertad. Y aunque no esté con nosotros, siempre lo vamos a recordar. Su siembra.
Just because we saved you doesn't mean we want you.
Come on. This is his papa's funeral.
Carlos for Alejandro? Shit trade.
Alejandro, you've done enough. Go.
Espada. He's your brother.
Yeah, not yours. How's the leg?
I never knew your papa, but my family worked these lands for 50 years. I have intel on General Jose. Let me give you his lieutenants. Por favor.
You'll need new uniforms, compais.
Przyszli żołnierze i grób Carlosa. Awans na 5. poziom. Staliśmy.
Dani, it's Clara. Whatever you're doing, drop it.
Una nueva operación.
A chance to slay the lion in his den. Come find me in Esperanza. I'm sending you a picture of the Libertad safe house there. When you get to the Guerrillon lookout, ask about the night shift.
The night shift? Okay, Clara. I'm on my way.
Hero, what's up?
Play utracony.
I found Chorizo's recipe. I'm gonna try and make it for him.
Okay. Don't you have a revolution to, you know, revolute?
Something bad happened here.
Sure, but Chorizo's getting angry at me. I don't like it. Dogs always love me.
Ah, Chorizo don't trust easy. He can sniff an asshole a mile away, if you know what I mean, Hero.
Mark my words, Philly. That little perrito's going to love me.
Hey, look, it's Danny.
Dobra, mamy kolejne misje rewolucji. Pozbądź się przewag Jose.
I've just been observing.
Dani bez nich jest słaby.
Everyone is trying to take down Jose Castillo.
Aby uzyskać przewagę nad Jose, pozbądź się działa przeciwlotnicze i odetnij go od radaru.
They are not working together, thinking ahead. I know that Chingao Jose.
Nawet nie zauważą, jak po nich idziesz.
To take him down, you have to take that disguise.
Kiedy się zorientują, będzie już za późno. Jedno działko na pewno już zniszczyłem.
Gracias, Dani. Gracias. Good luck.
Zostało chyba tylko jedno. Chociaż tyle. No i ono jest tam dalej, bardziej na północy. Usunięte. To nie ma problemu. A, czyli do Verdery można się teraz podróżować, także super. Dobra. Tu mamy jeszcze misję obok. Patrzmy, co ona od nas wymaga.
Hola. Can't sleep.
Zabij trójkę Comardias, którzy zamordowali Papa Dani.
I close my eyes and all I see is Jose and his three little pigs from the church.
Trójka poruczników, którzy pomogli zabić mojego papa, jest w hotelu Casa del Viento.
I want those motherfuckers dead.
Oni muszą zginąć.
You know I'm...
Dzisiaj. Dobra.
Suerte, Dani.
Wyrok śmierci, operacja. I gdzie to jest? To też jest w okolicy. Dobra, no to możemy załapać dwie od razu. Dwie za jednym razem załapiemy misję. To nie ma problemu. Dobra, teraz by się przydało wziąć stąd jakiś pojazd.
Alejandro, I'm looking for the anti-aircraft cannon by Verdera.
It's past the church on the north edge of town, next to a ridge and some farmland.
Okay.
But watch your back.
To jedziemy, udało nam się przenieść pojazd i jedziemy. Zniszczyć to głupie działko. A potem zajmiemy się porucznikami. To jest tu po prawej. Zobaczymy. Działko zniszczone. Także jedno zadanie mamy zrobione.
The two anti-aircraft cannons are gone. The skies are clear.
Good. Now you blind him. One of the new soldiers at camp used to work at that radar bunker.
Mamy też zubożony uran.
He says if you can get access to its computer, you can see the location of every anti-aircraft cannon in the West. But it's secure, locked down with keycards. You need to find a way in.
I'm on it.
No dobra. Zobaczmy, co to za notatka. Pospiesznie zadrukowana notatka. Szaleństwo, Francisco. Istne szaleństwo. Hector chciał wziąć na siebie większą odpowiedzialność, nie? Chciał, żeby go przydzielili do zrzutu zasobów. Chłopak miał siąść za sterami samolotu i pracować bezpośrednio pod samym Napoleonem El Pequeno. Pierwszy ważny lot Hectora. I co się wydarzyło? Pieprzył zrzut i paczka wylądowała na szczycie Mogotu. Przysięgam, że nie zmyślam. Wczoraj wieczorem chłop zabrał sprzęt do wspinaczki i poszedł szukać drogi na szczyt. To teraz czeka nas kawałek drogi do ważniejszego celu. Misji, jakim jest zamordowanie tych poruczników. A jest tutaj prowadzona droga, więc nie powinno być problemu. Dobra, zakoszę im ten pojazd i pojedziemy tam. Dobra, wsiadamy, jedziemy, bo misja czeka. Dobra, jedziemy do głównej misji. Jedziemy przez naszą werderę. Zobaczymy co i jak. Czy będą tylko ci trzej porucznikowie, czy będzie ich trochę więcej. Dobra, jesteśmy. Casa del Vento. I dobra, dojeżdżamy. To jest Casa del Vento. To jednak są posiłki. Standardowo. Nowego.
Adios.
Kamery zdjęte. To jest plakat. To furgonetka. Snajper leży. Powinien sprawiać problemu już. A? Jest też leży. No i dobra, podniesiony alarm. Tyle było, jeśli chodzi o ten alarm. Dobra, zobaczmy, co tu jest jeszcze takiego. Wywiad FND, przyjęte zasoby. Informacje pozyskane ze źródła pozwalają przypuszczać, że miejscowa partyzantka prowadzi udane działania obserwacyjne naszych zrzutów zaopatrzenia. W celu uniemożliwienia terrorystom przyjęcia naszych zapasów, rozpoczęliśmy obserwację ich stanowiska obserwacyjnego. Nie damy się przechytrzyć. Wywiad FND. Może to taki ciekawostek jest. Jak nie nas to im wchodzi, to obchodzą nas porucznikowie. Rozkazy od FND, gospodarstwo Resplendor. Dobra, nie oszczędzę wam tego czytania. Jeden jest.
That's for Carlos.
Dobra, mamy jeszcze karabin odblokowany.
Espada. What?
Dobra, najprawdopodobniej tu siedzą skitrani gdzieś w hotelu.
Okay. Looks like he's at his ranch.
Mamy coś.
Now to find the other lieutenant.
Kolejny leży. Zobaczmy dalej, gdzie oni mogą być. Jest jakaś wskazówka. Gorące źródła San Gomez. Porucznik Pena, jak za pani wie, obecnie pani zadłużenie wobec gorących źródeł wynosi 46 tysięcy jarańskich pesów. O kurde.
Peña could be at her favorite spa. Time to go and take out both of these assholes.
Mamy wskazówki, czyli oni tutaj nie są. Ich tutaj nie ma. Był tylko jeden porucznik. Ale jest za to helikopter, który zbytnio nie odpuszcza. Trzeba go załatwić w takim razie. Jakoś. Ewentualnie jakoś stąd uciec. Cud warsztatowy. No, mimo wszystko ja bym się udał się do Wendery. I dobra, jesteśmy w Wenderze. Idziemy do punktu kontrolnego. Olewamy ten helikopter, który nas gonił. No i przy okazji pojazd z Afriko. Nie ma problemu. No i jedziemy do punktu, który nas czeka tam, na północy. Dobra, to jedziemy. Widzę się z wami, jak już tam będę. No i dobra, jesteśmy przy pierwszym punkcie zaczepienia. I Rancho de Francisca. Zobaczmy, gdzie on może być.
Bang.
No i dobra. Kolejny zdjęty. Jest i chyba porucznik. Najprawdopodobniej porucznik. Albo i nie.
Bang, bang.
Leży porucznik.
You're dead, motherfucker.
No i dobra, zostały same psy. Porucznik siedział najprawdopodobniej tutaj gdzieś. No cóż, pieski nie odpuszczają, to trzeba je unieszkodliwić. Porucznik leży. Że chociaż tyle. Został jeszcze kolejny, który jest gdzieś tutaj. Więc dobra. Lecimy znowu do Werdery. Lecimy po kolejnego porucznika. I najprawdopodobniej będzie kolejny koniec misji. Co tutaj nas czeka? I ile jeszcze zostało nam, żeby tego Jose unieszkodliwić. Żeby nam już nie sprawiał problemów. O, jest motor. Całe szczęście, że babka przyjechała. Dawaj mi ten motor. Babko. Dawaj motor. Nie chciała dać motoru, to co ja zrobię? No ja zrobię, jak nie chciała dać motoru. No dobra. Chciała dać motoru, no to jej sprawa, tak? Lecimy po kolejnego porucznika, czy tam bardziej po poruczniczkę. Dobrze się bawi w jej ulubionym spa. Biegnie z podkulonym ogonem, jeśli popsujemy jej wypoczynek. Więc tak zrobimy. Popsujemy jej ten wypoczynek i zneutralizujemy. Będzie z nią wreszcie święty spokój. Gorące źródła San Gomez. Witamy. To nawet pułapka jest zostawiona, dziwo. Ciekawe. Jeden tutaj zdjęty. A będzie pewno gdzieś tutaj nam pułapka unieszkodliwiona. Pewno ich to rozproszyło. Zobaczmy. I snajper. Zamienimy go na kogoś lepszego. Porucznik. O kurde. Jest jakiś uzbrojony snajper.
Pinga. He's running.
Ten ucieka?
Hey, Rojas, I get hauling from your position.
O nie, nie ucieknie.
Shit. Thanks. Fucking truck!
Nie uciekniesz mi.
That's for Carlos.
Ara,
Espada is done.
Really?
See? They're gone. All of them.
Danny, I don't know how to thank you. This is justice for Papa.
It's more than that. It's how we scare Jose out of hiding. It's how we show that little shit who he's dealing with.
That's right. That's fucking right. Gracias, Danny.
Jest i samolot, który chyba nas zauważył. No bo jednak nie. Dobra, wejdź do podziemnego bunkra. Oj, podziemny bunkier jest tam dalej. Trochę nas czeka łażenia. To jest kolejna misja, więc idziemy bardziej ku północy. Ciekawe. No dobra, mamy jakichś generałów, inne tutaj odnogi, więc dobra. Będziemy musieli teraz polecieć bardziej na północ. Trochę nas czeka. No to bierzemy wóz. Jedziemy. Nic nam innego nie pozostało, jak tylko tam pojechać. Ale na północy już będzie ciężej, bo tam już będzie dużo wojsk i będzie o wiele trudniej. Ale damy radę jakoś. Poradzimy sobie. Dobra, wyprzedzamy. Damy Aguas Lindas od poziomu 7. Zobaczymy, jak to będzie. No i tu widzę, jest posterunek. Lepiej być bardziej ostrożnym. Dobra, alarm zdjęty. Zobaczymy, co tu dalej jest. Bardziej uzbrojeni to na pewno.
Buenas noches.
Wieżan też zdjęty. Nie ma problemu. A my zniszczymy to tutaj. Albo bynajmniej zrobimy to tak. Mamy to. Przejęliśmy punkt. A więc przy teleportacji nie będzie problemu. Mamy to. Przejęliśmy punkt kontrolny. Więc dobra. Jedziemy tam, gdzie trzeba. Jesteśmy już niedaleko. No i oni są już bardziej uzbrojeni. Ale my jesteśmy na to przygotowani, bo mamy lepszą amunicję. Także nie ma z tym problemu. Zabijemy każdego jak leci. Tu nawet stacja benzynowa, co ciekawe. I to jakaś dziura w drogach. Były remonty. I tak zostały. O kurde. No to jest lipa, bo auto zleciało, ale tutaj to jest kawałek druchcikiem. Jesteśmy. Ciemny bunkier. Chyba tutaj nie widzę posiłek. A jest tu bunkier. O, teraz dopiero widzę. Paru ziomków stoi. Jest trochę problem. Albo i nie, bo tylko paru ich stoi. No pójść.
I'm good.
Raz, dwa. Witam w podziemnym bunkrze. Witam w bunkrze. Muszę znaleźć główną serwerownię. No dobra, to gdzieś tu w bunkrze. Jestem. No i tutaj będzie ciężko się przedostać jakkolwiek.
No back up now.
Tam w głównej serwerowni. Włączamy alarm. Ja ich rozproszyłem, ale mniejsza w tą. Jakieś ciekawe rzeczy na pewno. Zobaczmy, co czeka na dole mimo wszystko. Idą ziomki. Dobra, kolejni wojskowi zdjęci. Alarmu nie wzniosą.
Kapitan też zdjęto.
How good of a hacker are you?
Poszło szybko. Myślałem, że będzie gorzej. Ja się tym komputerem zajmę. Jednak mimo wszystko chcę sobie tu obserwować to, gdzie i jak jest. Ciekawego. Jest i proch. Mamy jakiś klucz. Dosyć ciekawie. Tu jakieś korytarze kolejne. Tam idzie dalej. Się ciągnie. Dosyć sporo tutaj rzeczy. Jakichś materiałów. No dobra, idziemy do komputera. Tego wymaga misja. Witamy w komputerze. Zobaczymy, czego się dowiemy. Trochę to zajmuje. Notka dyscyplinarna. Kapitan Oswaldo Ramirez został pozbawiony swojego stopnia i karnie zwolniony z FND. Od tej pory nie jest już naczelnym operatorem radiowym, a jego rodzinna farma przeszła pod zarząd władz. Ramirez, obecnie Banita 4668, to doskonałe przypomnienie, co znaczy być prawdziwym Jaraninem. Oddanie czci dysydentom, zabroniona działalność kulturalna oraz sprzeciwianie się bezpośrednim rozkazom niosą konsekwencje. Te konsekwencje mogą mieć szeroki zasięg, niczym nasza sieć satelitarna. Ta rodzina Banity 4668 będzie musiała teraz za to zapłacić. Ciekawych rzeczy się dowiadujemy, jeśli o to chodzi. Spora ta baza. No i ile jeszcze? 24% mamy. Chyba zrobione. Trochę to zajmie. Kolejne korytarze, w których cokolwiek jest. Jest pełno lekarstwa. To na pewno. O, trochę to zajmuje na pewno. Połączenie się. To jest jakaś notka. Notka na opakowaniu po batoniku. Przypomina, że potrzebuję pożyczyć twój mikrofon i wzmacniacz na kilka dni. To prawie na pewno kojoty, ale odgłosy, które słyszę po zmroku, są, cóż, po prostu chcę je nagrać na taśmie. Elena założyła się ze mną o całą wypłatę, że to Los Perros Demoniacos. Zamierzam kupić za te pieniądze całe nowe wyposażenie do baseballa. Łam się do głównego komputera. 81% i rośnie. Oj, spora ta baza, tego co widzę. Że no dobrze, że mamy tutaj w komputerze włamujemy się.
Time to go.
Bateria przeciwlotnicza. Znaleziono nowy cel wojskowy. Ucieknij z rejonu bunkra radowego FND. Mam informację, pora stąd wiać. Zawiejmy stąd w takim razie. My chyba tutaj sami nie będziemy. Tak mi się coś wydaje. Chociaż kto wie. Może będzie inaczej. Nie widzę posiłków, o dziwo. Chyba się udało. Tu jakieś rzeczy do zebrania. Nie ma z tym
Hola.
Hey, I took out the radar.
najmniejszego problemu.
My family is lucky to have you around, Danny. When you stab Jose in the heart, give it an extra twist for me.
Dobra, ukończyliśmy operację Otwarte Niebo. Taki ziomek tutaj w ogóle. On ma jakąś misję dla nas. To jest bateria przeciwlotnicza. W tym miejscu, tylko u góry. Tu jest kolejna. Przydałoby się to zdjąć, na pewno. Kontrolny, który mamy. Do tego mamy parę karabinów nowych. To przydatna rzecz, na pewno. Pakowywanie takich rzeczy. Kraj utracony. Nabij Antona Castillo podczas jego przemowy. Aaron w Esperanzie.
Hiro, meet me at Susurro Caves.
You're in a cave? You piss off the camp or something?
No. Not yet. Just come, okay? Got an emergency, medical.
Of medical, mechanical emergency.
Here, guerrilla.
Que bola.
Army pay sucks. Here's where you can find the supplies.
I appreciate it.
Dobra, dostaliśmy informację o składach FND. Ciekawie. Dobrze było to wziąć. I tak tu wjedziemy, także nie ma problemu. Wjedziemy tu i rozwalimy to cholerne działo. I zobaczy się co dalej. I to cholerne działo. Dosyć spora ta baza, nie powiem. Ale nie na długo to będzie tak.
Danny, where are you? We need you in Esperanza, ahora.
Okay, I'm coming, Clara. Bye.
Kolejni zdjęci. Zostało tylko cholerne działo. Zaraz zniszczymy. No i back. Zostało zniszczone. Cóż, dobra. Teraz mamy pomóc Klarze, bo żeśmy tutaj już wykonali wszystko. No więc dobra. Tu mamy dieslową Daisy. Tutaj jest dalej. Nowe rocznicy twojego wyboru, dostań się do hotelu i zabij tego potwora. Ale czy ja wiem, czy tutaj jest sens chodzić? Ja bym mimo wszystko dokończył jedną część, niż szedł już po prostu po Antona Castillo. To bym zostawił sobie na końcu. A co tu jeszcze jest ciekawego? Wywiad FND. Przejęte zasoby. Informacje pozyskane ze źródeł pozwalają przypuszczać, że miejscowa partyzantka prowadzi udane działania obserwacyjne z naszych zrzutów zaopatrzenia. W celu uniemożliwienia terrorystom przejęcia naszych zapasów rozpoczęliśmy obserwację ich stanowiska obserwacyjnego. Nie damy się przechytrzyć. Wywiad FND. Dobra. To jeszcze pozbieramy jakieś rzeczy. Lekarstwa. Udamy się w kierunku nowej misji. Jednak nie jestem pewien, czy aby na pewno to rozpoczynać. Tak to ujmę. No dobra, idziemy tutaj, bo to będzie na pewno szybciej. Dobra, kolejna misja 500 metrów dalej. I tu mamy ziomka, który daje nam coś pobocznego.
You have something for me?
Danny, a deserter's dropped word of a convoy that travels the roads near Sirena Bay. Says they're just asking for an ambush.
Thank you.
Konwój FND, to jest taka ciekawostka. Mimo wszystko jedziemy do Filiego, zobaczymy co dalej. Mamy w Lozoni. Tak, to nas prowadzi tutaj, tylko jest taka okrężna droga dosyć do tego. Teraz w lewą stronę sobie skręcimy. Zobaczymy co i jak. No, mimo wszystko udamy się tutaj trochę bliżej. No i od następnego odcinka zaczniemy sobie tą nową misję. Nie chcę tego przedłużać wam tego odcinka, bo na pewno byście coś zobaczyli w kolejnym. Także ja wam dziękuję za oglądanie. Zostawiajcie subskrypcję na kanale, żeby z przycisk czerwonego stał się szary. No i zostawiajcie suba z dzwonkiem oczywiście. Zostawiajcie łapki w górę, które naprawdę motywują. No i No i oczywiście zostawiacie jakąś aktywność na kanale. Aktywność na kanale mam na myśli oczywiście wasze komentarze, których mało widzę, a z chęcią bym je zobaczył. No i co, widzimy się w następnym odcinku. Żegnam się z wami przy tym jeziorku i 200 metrów od kolejnej misji. Zobaczymy potem co dalej. Także siemanko.